10. Najdroższy kościół Licheń, 200 milionów złotych. Bazylika Najświętszej Marii Panny Licheńskiej, największy kościół w Polsce, to monumentalna, ociekająca złotem świątynia wzorowana na Bazylice Świętego Piotra w Rzymie. Licheń stał się miejscem pielgrzymkowym o światowym znaczeniu. Znajduje się w województwie wielkopolskim, niedaleko Konina. Monumentalna pięcionawowa bazylika z centralną kopułą zbudowana jest na planie krzyża. Składa się z części głównej, dzwonnicy, wieży oraz trzech okazałych portyków. Jest to obecnie największa świątynia w Polsce i jedna z największych na świecie. Na placu przed bazyliką może zgromadzić się około 250 tysięcy wiernych. Do kościoła prowadzą 33 stopnie, ich liczba nawiązuje do lat życia Chrystusa na ziemi. W świątyni znajduje się 365 okien symbolizujących liczbę dni w roku kalendarzowym, 52 otwory drzwiowe symbolizujące liczbę tygodni w roku kalendarzowym oraz 12 kolumn symbolizujących 12 apostołów. Kościół został zbudowany na pamiątkę objawień, do jakich doszło w Licheniu w latach 1813 i 1850-52, kiedy to Matka Boska objawiła się kowalowi Tomaszowi Kłosowskiemu i pasterzowi Mikołajowi Sikatce. Nowa bazylika budzi ogromne kontrowersje ze względu na jakość i styl wykonania. Sprawia to, że jest o niej szczególnie głośno. Budowa całego kompleksu kosztowała około 200 milionów złotych. Warto w tym punkcie również wspomnieć o Świątyni Opatrzności Bożej w Wilanowie. To kościół wzniesiony w warszawskiej dzielnicy Wilanów, budowany w latach 1999-2011. Całość kosztowała około 220 milionów złotych, jednak znaczna część środków została pozyskana z dofinansowania na budowę Muzeum Jana Pawła II i Prymasa Wyszyńskiego, które jest częścią kompleksu. Samo dofinansowanie wyniosło 90 milionów złotych. Dziś wraz z LetyShops przygotowaliśmy do wygrania tablet Apple iPad Pro. LetyShops to serwis oferujący cashback za zakupy, z którym współpracujemy już od dawna. Właśnie teraz LetyShops obchodzi swoje urodziny, a z racji tego, że w Polsce korzysta z ich usług ponad milion użytkowników, którzy otrzymali już cashback o łącznej wartości ponad 5 milionów złotych, przygotowaliśmy dla Was specjalną ofertę. LetyShops został opracowany jako usługa, która pozwala ludziom oszczędzać pieniądze podczas zakupów w sklepach internetowych. LetyShops oferuje cashback, czyli rabat, który jest zwracany użytkownikowi na jego konto PayPal lub na rachunek bankowy. Z okazji urodzin LetyShops organizuje maraton powiększonych cashbacków w różnych sklepach oraz konkurs, w którym można wygrać Apple iPad Pro. Aby wygrać tablet, trzeba napisać w komentarzu ID konta LetyShops, zrobić co najmniej jeden zakup za pomocą LetyShops w jakimkolwiek sklepie i napisać krótką, ciekawą historię, która wydarzyła Wam się podczas zakupów. Najciekawsza historia otrzyma prezent. 14 czerwca LetyShops wybierze zwycięzcę i skontaktuje się z nim bezpośrednio. Serdecznie zachęcamy do rejestracji w serwisie i zakupów. Niezbędne linki znajdziesz w opisie tego filmu.
9. Hotel Arłamów, ponad 600 milionów złotych. Przepięknie położony hotel Arłamów w górach jest enklawą wypoczynku stworzoną po to, aby zapewnić rodzinom z dziećmi niezapomniany i komfortowy pobyt w hotelu ze spa i centrum sportowym. Hotel to jedno z tych miejsc, o których wielu ludzi wie, choć nigdy nawet nie było w okolicy. Właścicielem hotelu jest ponad 70-letni Antoni Kubicki, który środki na budowę zdobył dzięki sukcesowi firmy Kamax z Kańczugi, produkującej zderzaki i amortyzatory do wagonów kolejowych. Na popularnym w Niemczech serwisie nieruchomości w styczniu 2021 roku pojawiło się ogłoszenie o sprzedaży hotelu. Wystawcą jest niemiecka filia Biura Nieruchomości Premium ze Szczecina. Cena to ponad pół miliarda złotych. Hotel Arłamów to unikatowe miejsce na mapie Polski. Ośrodek o powierzchni użytkowej ponad 50 tysięcy metrów kwadratowych mieści się na 240 hektarach. Warto również w tym punkcie wspomnieć o nowym hotelu Gołębiewski, który obecnie jest w trakcie budowy. Kompleks ma mieścić się w miejscowości Pobierowo nad Bałtykiem. Inwestycja budzi olbrzymie skrajne emocje, bo kolos powstaje w samym środku lasu, tuż przy wydmach. To ma być największy hotel w Polsce z ponad 1000 pokoi, które będą mogły ugościć nawet 3000 gości. Całość ma kosztować 800 milionów złotych. 8. Najdroższe wieżowce w Polsce. Warsaw Spire. Dotychczasowi właściciele biurowca Gelamo i Madison International Realty sprzedali go w 2019 roku spółce Immofinanz z Austrii za 385 milionów euro, czyli ponad 1,5 miliarda złotych. W skład Warsaw Spire wchodzą trzy budynki, 180-metrowy wieżowiec oraz dwa budynki boczne o wysokości 55 metrów. Ich całkowita powierzchnia to około 100 tysięcy metrów kwadratowych. Jednak to nie jedyny rekordowy budynek w Polsce. W lutym 2021 roku zakończono montaż ważącej 73 tony i mierzącej 80 metrów iglicy na 53-piętrowym wieżowcu Warsaw Tower w centrum Warszawy. Osiągając wysokość 310 metrów, tower stał się najwyższym budynkiem w Unii Europejskiej. Budynek jak na razie nie jest ukończony, jednak jego wartość prawdopodobnie przekroczy 2 miliardy złotych. A jeżeli mówimy o drogich wieżowcach, warto wspomnieć o apartamentowcu przy Złotej 44 w Warszawie. Wieżowiec położony jest w ścisłym centrum Warszawy, ma 52 piętra i 192 metry wysokości. Zaprojektowany przez gwiazdę współczesnej architektury Daniela Libeskinda jest jednym z najwyższych wieżowców mieszkalnych na terenie Unii Europejskiej. W apartamentowcu mieszkanie kupił nawet sam Robert Lewandowski. Za apartament piłkarz zapłacił 35 milionów złotych. 7. PGE Narodowy. 1 970 milionów złotych.
Stadion Narodowy w Warszawie od lipca 2015 pod nazwą PGE Narodowy, wielofunkcyjny stadion sportowy znajdujący się przy Alei Księdza Józefa Poniatowskiego 1 w Warszawie. Został zbudowany w latach 2008-2011 w miejscu dawnego stadionu Dziesięciolecia przed piłkarskimi Mistrzostwami Europy 2012. Został oficjalnie otwarty 29 stycznia 2012. Ma czwartą najwyższą kategorię w klasyfikacji UEFA. Choć stadion jest własnością spółki Skarbu Państwa, nie przyniósł zysków tej spółce podczas Mistrzostw Europy. Szacunkowy wpływ z biletów określony został na 400 milionów złotych. Zyski ze sprzedaży miejsc od zwykłych krzesełek po loże zostały jednak podzielone pomiędzy UEFA i PZPN, czyli niezależne od państwa organizacje międzynarodowe i krajowe. Całkowity koszt budowy Stadionu Narodowego wyniósł ponad 1,9 miliarda złotych, co daje w przeliczeniu na jedno krzesełko 32 500 złotych. Miesięczny koszt utrzymania stadionu szacuje się na około 1,5 miliona złotych. Zgodnie z umową podpisaną w lipcu 2015 z operatorem stadionu przez Polską Grupę Energetyczną, obiekt nosi nazwę PGE Narodowy. Była to najdroższa tego typu umowa sponsorska w Polsce, wynosząca 40 milionów złotych. 6. Fabryka Volkswagena pod Wrześnią 3,6 miliarda złotych. Volkswagen oficjalnie otworzył nową fabrykę samochodów w Białowężycach pod Wrześnią w 2016 roku. Zakład powstał w rekordowym czasie specjalnie z myślą o produkcji modeli nowej generacji. Całkowita wartość inwestycji to około 1 miliard euro. W efekcie jest to największa dotychczasowa inwestycja zagraniczna w Polsce. Pracę w zakładzie znalazło około 3000 osób, które pracują w trybie trzyzmianowym. W liczbie tej jest około 620 specjalistów i menedżerów odpowiedzialnych za zarządzanie i rozwój zakładu oraz około 2,5 tysiąca wykwalifikowanych pracowników na liniach produkcyjnych. W fabryce Volkswagena wdrożono nowy, bardziej ekologiczny proces lakierowania, który nie wymaga używania ogromnych ilości wody. Inną ciekawostką jest zamontowany na lakierni największy na świecie robot o długości około 7 metrów, który wjeżdża do wnętrza nadwozia, by pokryć je lakierem. Volkswagen zapewnia, że przewidywane emisje lotnych związków organicznych będą ponad 40% niższe niż dopuszczalne w Polsce i Unii Europejskiej, co dokumentuje pomiar prowadzony i rejestrowany w odstępach kilkusekundowych na kominie lakierni. 5. Ptak Warsaw Expo, kilka miliardów złotych. Jest to największe centrum targowo-kongresowe w Europie Środkowej. Powstało z myślą o organizacji międzynarodowych targów, kongresów, konferencji, szkoleń, imprez masowych i innych wydarzeń komercyjnych, również przez firmy zewnętrzne. Położone jest 10 minut jazdy od międzynarodowego lotniska Chopina i 15 minut jazdy od ścisłego centrum Warszawy przy zbiegu najważniejszych dróg krajowych S8 i S7 oraz w niedalekiej odległości od autostrady A2.
Ptak Warsaw Expo składa się z 6 hal o łącznej wewnętrznej powierzchni wynoszącej 143 tysiące metrów kwadratowych oraz ponad pół miliona metrów kwadratowych powierzchni na zewnątrz, w tym 15 tysięcy miejsc parkingowych. Jak zapewnia inwestor, w organizacji imprez ogranicza nas tylko wyobraźnia. Nasz dział techniczny i marketing otwarci są na Państwa pomysły i cele. Przestrzeń i nieograniczone możliwości to my. Dzięki ogromnej powierzchni może się u nas odbyć nawet kilka imprez jednocześnie. Zapraszamy do wizyty w Ptak Warsaw Expo, by obejrzeć nasz obiekt i przeprowadzić wspólną burzę mózgów. Nie ma oficjalnych danych co do kosztów budowy całości, jednak szacuje się, że kwota inwestycji to kilka miliardów złotych. 4. Tama w Solinie, 10 miliardów złotych. Jest to zbiornik retencyjny położony w województwie podkarpackim w pobliżu miejscowości Solina. Pierwszy projekt zagospodarowania hydroenergetycznego Sanu przez budowę zapory wodnej opracował w 1921 roku profesor Karol Pomianowski z Politechniki Warszawskiej. Budowę zapory rozpoczęto w 1960 roku. Główne prace ziemne i roboty fundamentowe zakończono w 1964. W lipcu tegoż roku rozpoczęto wznoszenie korpusu zapory. Podstawowe prace betoniarskie przy zaporze zamknięto pod koniec lutego 1968 roku. W międzyczasie trwała budowa budynku elektrowni i montaż urządzeń hydroenergetycznych. Niegdyś na terenie zbiornika retencyjnego mieszkali ludzie. We wrześniu 1967 roku masy wody pochłonęły opuszczone wsie. Rok później, 22 lipca 1968, oddano solińską elektrownię do użytku. Zbiornik ma powierzchnię około 22 km2 i największą w Polsce pojemność 472 miliony metrów kwadratowych. Obecny koszt budowy tamy po uwzględnieniu inflacji prawdopodobnie wynosi około 10 miliardów złotych. 3. Rafineria w Płocku 12 miliardów złotych. Decyzję utworzenia mazowieckich zakładów rafineryjnych i petrochemicznych w Płocku podjął rząd PRL po analizach i ustaleniach Komitetu Ekonomicznego przy Radzie Ministrów na podstawie porozumień gospodarczych podjętych z Czechosłowacją, NRD, Węgrami oraz Związkiem Radzieckim. Zakład produkcyjny, obecnie PKN Orlen w Płocku o mocach przerobowych ponad 16 milionów ton na rok, jest jednym z największych i najnowocześniejszych zakładów produkujących wyroby petrochemiczne na terenie Europy Środkowo-Wschodniej. Proces produkcyjny przebiega z wykorzystaniem instalacji olefin o mocach wytwórczych około 700 tysięcy ton etylenu i około 380 tysięcy ton propylenu. Modernizacja obiektu rozpoczęła się w 2002 roku, a jej wykonawcą była firma ABB Lumus. Koszt modernizacji wyniósł 245 milionów euro. Realizację pierwotnej inwestycji zaplanowano na lata 1960-1965 i według ówczesnych analiz ekonomicznych miała się ona finansowo zamortyzować już po 3-4 latach. Według szacunków rządowych koszt budowy rafinerii w Płocku wynieść miał 4,9 miliarda złotych, a zakładu petrochemicznego 5,1 miliarda. Łącznie z polskim odcinkiem rurociągu doprowadzającym ropę do Płocka, którego koszt wyniósł 1,8 miliarda, całość inwestycji kosztowała w sumie 12 miliardów złotych. Uwzględniając denominację złotówki z 95 oraz inflację, koszt budowy całej rafinerii mógł wynieść kilkadziesiąt miliardów złotych. 2. Elektrownia Bełchatów. Kilkadziesiąt miliardów złotych. Jest to największa w Europie elektrownia węglowa wytwarzająca energię elektryczną z węgla brunatnego oraz największy w Unii Europejskiej zakład emitujący dwutlenek węgla. Położona jest na terenie gminy Kleszczów w powiecie bełchatowskim w województwie łódzkim w miejscowości Rogowiec. W latach 2003-2007 elektrownia Bełchatów wchodziła w skład holdingu BOT SA. Obecnie jest oddziałem spółki PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna SA, będącej częścią PGE Polskiej Grupy Energetycznej SA. Produkuje około 20% energii elektrycznej w Polsce i jest fundamentem bezpieczeństwa energetycznego w kraju. Łączna moc maksymalna elektrowni wynosi 5102 MW. Pod względem bezwzględnej emisji dwutlenku węgla Bełchatów zajmuje pierwsze miejsce na liście najbardziej szkodliwych emitentów w Unii Europejskiej. Zaawansowane systemy oczyszczenia spalin pozwoliły jednak na znaczną redukcję wytwarzanych zanieczyszczeń. Elektrownia jest budowana i modernizowana od roku 1975, więc trudno określić całość inwestycji. Jednak szacuje się, że koszt budowy i wszystkich prac modernizacyjnych na obiekcie wyniósł przez lata kilkadziesiąt miliardów złotych. 1. Metro w Warszawie. Jest to jedyny w Polsce system kolei podziemnej składający się z dwóch linii M1 i M2. Pierwszy odcinek linii M1 łączącej centrum Warszawy z jej północnymi i południowymi dzielnicami otwarto w 1995 roku. Pełną projektowaną długość linia osiągnęła dopiero w roku 2008. Budowę linii M2 łączącej lewo i prawobrzeżną część stolicy rozpoczęto w 2010 roku, a pierwszy jej odcinek oddano do użytku w 2015. W 1982 roku rząd PRL zawarł umowę z ZSRR o pomocy przy budowie warszawskiego metra. 23 grudnia 1982 rząd podjął uchwałę nr 266/82 o budowie pierwszej linii metra w Warszawie, a 15 kwietnia 1983 budowa ruszyła. Konstruowanie pierwszego 11-kilometrowego odcinka Kabaty Politechnika trwało z problemami 12 lat. Umowę na budowę drugiej linii metra z wykonawcą podpisano jeszcze w październiku 2009. Następnie odbyło się projektowanie i uzyskiwanie stosownych pozwoleń, by w połowie 2011 roku mogła ruszyć budowa centralnego odcinka drugiej linii. Prace prowadzone były z trudnościami. Miasto podpisało aneks z wykonawcą, włosko-tureckim konsorcjum AGP Metro Polska, przesuwającym datę oddania inwestycji. Istotnym problemem związanym z funkcjonowaniem kolei podziemnej w Warszawie są ewakuacje i wyłączenia stacji oraz związane z tym wstrzymywanie ruchu pociągów i skracanie ich tras.
Spowodowane pozostawianym przez pasażerów na peronach bagażem. W 2018 roku z powodu pozostawionego bagażu na linii M1 ruch wstrzymano 100 razy, a na linii M2 39 razy. Nie wiadomo, ile dokładnie kosztowała budowa warszawskiego metra, jednak niektóre źródła szacują, że mogła kosztować nawet ponad 50 miliardów złotych. Dziękujemy za oglądanie. Przypominamy, że partnerem dzisiejszego odcinka był LetyShops, który organizuje maraton powiększonych cashbacków w różnych sklepach oraz konkurs, w którym można wygrać Apple iPad Pro. Aby wygrać tablet, trzeba napisać w komentarzu ID konta LetyShops, zrobić co najmniej jeden zakup za pomocą LetyShops w jakimkolwiek sklepie i napisać krótką, ciekawą historię, która wydarzyła się Wam podczas zakupów. Niezbędne linki znajdziesz w opisie filmu.